Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku z multipacków. Dziś kolejny multipack idzie pod ostrze, ostrze nożyczek, tak bym to nazwał nawet. Nie wiem, nie wiem jak u was idzie zbieranie tej kolekcji, możecie dać mi znać w komentarzu, co tam u was, jak idzie, czy macie jakieś karty na wymianki, czy nie. No i zobaczymy, co tu nam wpadnie. Jest na pewno jakiś pomocnik. O, mój królik zaczyna broić. Jest pomocnik i napastnik. A jest Demir. Demira chyba nie mam. Chociaż czekajcie. Muszę to sprawdzić. Czy czasami Demir mi ostatnio nie wpadł? Nie, chyba nie. Ale Bruno to jest kolejna powtórka limitki, porażka. Chyba przestanę lecieć w te multipaki, bo jest słabe to. No ale pojedynek United kontra Barcelona, bo jest mała różnorodność w ogóle tych limitek. Może ktoś z was się będzie orientował, ile jest limitek ogólnie, no ale jest jakaś porażka. Inter i Salah. Jest jakaś porażka właśnie z tym, że no kurde, co multipack, to to samo. No coś mi się tu nie zgadza. I mamy rarkę. Uch. Jest elegancko bez rarka. Zostawimy ją sobie na koniec. Jest rareczka. Jest Barcelona logo. Czyli elegancko Barcelona wygrywa. Grealish, ale tu już remis od razu. Sabitzer. Od razu remis, Matic wyrównuje. Tutaj Thibaut Courtois. Jest również Malen, Çalhanoğlu, Havertz. Jest Bamba. O, jest Malen, Haaland, Reus. No i Courtois, okej. No, ale klej to też mają taki, że wow. Żeby buty tak kleili, to życie byłoby piękniejsze.
No jest Liverpool. Jest również Walker, ale jest Jordi Alba na dwa do jednego. Jest Navas. Jest Interu Bastonido. Bardzo ładne zdjęcie. No i Curtis Jones. No i rareczka. Haaland. Jest Haaland na rarce. Elegancko. Pytanie, czy tu nie będzie kogoś z United, żeby nie wyrównał czasami. No nie ma. Czyli Barcelona wygrywa elegancko. No i rarka kolejna. No mówię, widzicie. Rarkami sypie mi. Szkoda, że tak limitkami mi nie sypie, ale mówię, chyba skończę z tymi multipakami. Zostanę przy po prostu wymiankach, no bo też bez sensu tyle kupować według mnie. Aż tyle kupować tych produktów, no i w kółko trafiać te same limitki. Co wam mogę powiedzieć? No Barcelona dziś na szczęście wygrywa. Tak jak ostatnią serię ma również dobrą. Wygrywa. Pamiętajcie o subku, pamiętajcie o komentarzu. Wam dziękuję za to, że spędziliście ze mną chwilę, obejrzeliście kolejny multipack. No i zapraszam Was do komentowania, subskrybowania oraz łapkowania. No i oczywiście na grupę na Facebooku, gdzie również wstawiam różne posty, piszemy sobie o wymianach i tym podobnych rzeczach, więc trzymajcie się, siemaneczko, cześć!